Zespół punk rockowy, ale powiem wam szczerze, że dawno nie słyszałem zespołu, który poszedłby trochę w takim kierunku jak Refused, w, trochę jak na etapie The Shape of Punk Has to Come. I mówię o Honnigbarnie. Fantastyczny projekt, powiem wam, zarąbisty, ale jak słuchałem całą ich dyskografię, to nic nie wskazywało w ogóle na to, że oni pójdą w kierunku od takiego garażowego punku w zasadzie po syntetyczny punk, industrial, miejscami przeszywający post-hardcore, połamane rytmicznie, dużo elektroniki, dużo szybkich riffów, połamanych. Rewelacja. Polecam naprawdę, jeżeli nie słyszeliście, to posłuchajcie. W ogóle mam wrażenie, że właśnie ta okładka, tak jak jest ten kość, gość na koniu i ten taki jakby taki portal, to, to, to właśnie to Honnigbarna robi właśnie taki skok przez ten portal i odkrywa siebie na nowo. Bo to jest jedna z tych dyskografii, gdzie nie musicie słuchać poprzednich